Siemano, tak, wróciłem. W sensie mam przerwę w robocie i dziewczyny Rose i Retis, pozdrawiam was serdecznie, <laughs> namówiły mnie, żebym spróbował grać w Genshina. Mam biec za tą małą... No dobra. <laughs> Jezu, co ja gadam. Mogłem podnieść kraba. Słuchajcie, będę totalnym gównem w tę grę, nie grałem jeszcze w Genshina i nie mam pojęcia, co tu się robi. Dobra, widzę, że się napierdziela, to już mi się podoba. Ty, balonogłowy, chodź tu. Dobra, elo. Powiem tak, chcieliście, żebym spróbował w to zagrać, więc spróbuję w to zagrać. When near teleport waypoint, press F to unlock it. Okej, siemanko, mamy waypointa tutaj już. Ja sobie trochę nagram tej gierki. Inaczej, widzowie, jak chcecie, bo ja wiem, że ja trochę zaniedbałem ten kanał, mam tego świadomość. Wiecie doskonale.
The path ends here! Guess we'll just have to climb. Climbing depletes stamina, and depleted stamina takes time to recover.
Okej, dobra, dzięki.
Okay, let's take the route we planned.
Ty, a możesz lekko utkać? Dzięki, bo chcę tu gadać.
We're off to a statue of the Seven!
No nie mogę.
Which of the seven are you looking for exactly?
Słuchajcie, wiecie doskonale, że miałem trochę mało czasu teraz przez to, że mam natłok pracy w firmie. Mogę to podnosić? Ja pierdzielę, dobra. Ale stwierdziłem, że nagram dla was coś takiego luźnego. Jak chcecie tego więcej, to dodajcie łapki w górę, bo szczerze nie mam pojęcia, ile osób jeszcze będzie oglądało ten kanał. Ale mam nadzieję, że troszkę się was znajdzie. Dobra, chyba tutaj mamy iść, czekajcie. Dobrze kombinuję? Dzięki, laska. Czy ja mogę olać ten tutorial i po prostu grać? Wiecie, to wrócę do was, jak będzie coś ciekawszego, bo na razie to jeszcze tu będę uczył tej gry. Ale trzeba przyznać, że soundtrack mają genialny w tej grze, kurczę. Dobra, czyli jest 7 bogów i okej, wszystko kumam. Uuu. Co to za lisek? Ale jest ładny. Oj, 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 oj. Kurczę, ale tak powiem wam, że takim artystycznym okiem to naprawdę ładnie jest zrobiona ta gra. O kurde, czekajcie. Co ty Jakie to jest wielkie! Czekaj, co? To jeszcze dalej idzie? Co? Ja myślałem, że to jest gierka na... Co? Okej, dobra, rozumiem, rozumiem, czyli nie będę miał życia.
This Mondstadt is the city, so perhaps because
Okej, czyli musimy iść na zachód do miasta. Dobra, spoko. Mam nadzieję, że będziesz tylko przez początek gry, nie będziesz mi zawracał dupy. Hold elemental skill. Okej, dobra, teraz zadziałało. Cool.
these are the animal powers you got from the Statue of the Seven.
Kurwa, zajebiste.
Oh,
Dobra, i mamy questa. Czyli Paimon to jest taki nasz odpowiednik duszka z BDO, rozumiem. No i to jest git, dobra. Mamy pieniążki, jakiś hajsik, tu update, tam nam nie jara, mail. Dawaj siano, gitara. Ty, czy ja dostałem skrzydła? Co? Co?
Jak to skrzydła za darmo? Charakter X material. To też poczekamy na razie, bo nie wiadomo, czy nie będzie lepszej postaci. To jakieś żarcia. Wbijmy mu do dyszki. Spoko, spoko. Wbijmy mu do dyszki i potem sobie zastanowimy się, co robić z kolejnymi, nie? No dobra, to od razu. E, pyk. Dzida, Q. Lewy, lewy, lewy. Q nie działa. A, bo tutaj mam... Okej, czyli Q to jest jakiś mój ult, rozumiem. Już wszystko kumam. Faktycznie, w dolnym prawym rogu. Ej, dobra, zaczynamy teraz grać faktycznie tak, jak się powinno w tę grę grać. Kurczę, ej, z tego co wiem, co mi dziewczyny mówiły i pokazywały, to jest mnóstwo postaci i chyba można grać piątką naraz i tworzyć kombosy, więc ja się spodziewam, że to jest taka, wiecie, prościutka gierka. To jest naprawdę, kurczę, zajawkowy temat. I jest co robić, więc pewnie mnie pochłonie. Jak będziecie chcieli to oglądać, to dam szansę. Dobra. O ty co to jest?
Don't be afraid. It's all right now. I'm back.
Co ty gadasz, dziewczyno?
Is he talking to a dragon?
No i ciul, no SMS-a dostał.
Who's there?
Czekaj, baby, już się ratuję. Warkoczyk zniknęła, ty. Dobra, dobra. On ucieka, czy się lejemy z nim? Pierwszy boss, czyżby? Uciekł.
What was that?
Dzięki, że mnie szarpnęłaś za włosy, Paimon.
It definitely has...
Czemu mówisz o sobie w trzeciej osobie?
Yeah. Paimon gets...
Dobrze, Paimon, idziemy.
Be careful.
Co to tam jest za syf?
Paimon doesn't have a good feeling about this. Paimon's never seen a stone like this before.
Okej, Crimson coś tam to było. Czekaj, jak coś niebezpieczne, to mi się bardzo podoba. Adventure Rank 3, dobra. Crimson Crystal, okej, mamy coś. Czym jest Crimson Crystal? Teardrop crystal in which gloomy red gleams flow. Seems to have been left by the dragon, okej. Okej, czyli musimy znaleźć laskę, tak mi się wydaje, że to była dziewczyna miała warkoczyki. Jeszcze też mam warkoczyki, czy ja sam? Ja nawet nie będę zgadywał, nie? Okej. Musimy znaleźć tę osobę, która chciała pogadać ze smokiem. Chodź tu, grzybie, zbieram cię, elo.
May the Anemo God protect you, stranger. I am Amber, outrider for the Knights of Favonius.
For trouble.
That's what all the troublemakers say. Doesn't sound like a local name to me.
Baby, chyba się pomyliłaś.
Mascot. What's the deal with it?
<laughs> Oj, kusi, nie no, nie będę chujkiem.
I mean, we've only been traveling partners for 2 months, but
<laughs> Nie no, Paimon, ty żarciu latający, ja cię tu chronię, a tutaj gadasz takie głupoty.
we've already become the very best of friends.
No i dziękuję bardzo, już miałaś już, kurczę, talerz podany pod nogi. Czy ona do nas dołącza? Tak jest! O, czterogwiazdkowa? To dużo czy mało? Amber. Okej, jak cię dodać, koleżanko, do teamu? As an Amber... O!
Mam łucznika! Ej, dobra, słuchajcie, to ta gierka ma... Ja się troszkę ściszę, bo widzę, że tutaj mi wywala na czerwono. Ej, ta gierka ma naprawdę potencjał, kurde, my tu gramy chwilkę, a tu już druga... Gdzie mój silver, kurde, zajebisty miecz? Halo. No, czuję się głupi, nie? Podniosłem miecz i go nie ma. No dobra, nieważne, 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 może goś nie rozumiem.
Okay, let me finish my other stuff first.
Gościu, jestem snajperem, urodzonym. Headshot.
These monsters have been getting too close to the city recently.
Uuu. Czy my chcemy ich rozstrzelać? Co robi E?
Go, go, Baron Bunny!
<laughs> To pewnie jak... <laughs> O, to <laughs> wiem, że to wabik. <laughs> Jezu, muszę czułość miecz zmniejszyć. <laughs>
Get him!
Dobra, bierz go. O, ty lubisz dziewczynki? Co za chory gość. Człowieku, no bo nie Dobra, gdzie jest ten tutaj śmieciuch? Chodź tu, leśny dziadzie. Z krzaka przyglądający się.
Huh, nothing to it.
Dobra, mamy kolejną skrzynkę.
Though I've gotta say, you surprised me a little with your moves there.
No, szczególnie, że grałem tobą. <laughs> Nasz ziomek przesiedział w krzaku całą walkę.
Now that you mention it, how is it these
<laughs> Responsible Knight. Chodźcie, nim zbierzemy w takim razie. Exquisite Chest.
I'll keep this close.
Okej, mamy więcej tych, okej. O, wiedziałem, że to można rozwalać. Słuchajcie, żeby nic nie przeoczyć, bo może coś wyleci jeszcze. Wartość. O, marchewka, git. Okej, zboże, jakieś jabłka zawsze na propsie. Kurczę, znacie mnie dobrze i wiecie, że ja lubię gry, w których dużo trzeba robić, zbierać i tak dalej. Wiecie doskonale, że masakrycznie dużo... A, skoczę, walić. Luz, dobra, czyli fall damage jest pewnie, ale nasi się potrafią turlać i jakoś sobie poradzić. Wiecie doskonale, ile godzin spędziłem w Valheimie, nie? I jak się dobrze bawiłem w nim, więc... Znajdźka? Uuu!
A reward on the road.
No dobra, Vaster Greatsword, widzę go. Nie, nie mówicie mi, że go nie ma. Może to jest na inną postać, ale no dobra, czekajcie, damy szansę. Dawaj, zegarek, żebyś wiedział, co jest 5 zawsze i wszędzie. Okej, Snapdragon zawsze spoko. Lululu, lululu. Lululu. Ała, no ta, no przecież że wybucha. Dobra, to można jakoś rozwalić na pewno. Pewnie ognistą babeczką, prawda? Dobra, spłonęło, git. Anemo Sigil, Enchantment Ori, coś tam jeszcze. Spoko, spoko. Potem się będziemy interesować, co to jest. Ej, zarąbiście, że są jakieś skrzynki porozsiewane i tak dalej. Siema, Timmy, co mi powiesz? O nie! Co ty powiedziałeś, Timmy? Może mleka nie mieli, no dajże spokój, jeszcze wróci. Dobra, dzień dobry, mamy skurde miasto. Wow.
Ej, klimatycznie strasznie jest zrobione, bardzo mi się podoba. Bardzo mam to w dupie, co ty mówisz, Amber.
Everyone's been put up, but everything
Jean?
<laughs> Dobra, słuchajcie, miśki, ja myślę, że... Kurde, nie wiem, czy to wystarczy. O, nowy łuk! O! Poka, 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 poka. Nie, nie powiem tego. A o, Switch! I ten możemy zenhance'ować, kurde, czymś. One star materials. A, bo to tak działa, rozumiem. Czyli możemy dopierdzielić wszystkim i po prostu wbić go na plus ileś tam, tak? Czy na plus 14 to jest dobra decyzja? Nie mam zielonego pojęcia, ale robimy to. Pyk! Level 15. No i gitara, 73 ataku, dobra. Ona jest naszym mainem od teraz. W ogóle olewamy tego ziomka. Faktycznie generalnie wszystko żyje, nie? Wspaniale zrobione. Kurczę, nie sądziłem, że mi się spodoba, szczerze. Zupełnie szczerze, podchodziłem z dozą takiego rozsądku, ale podoba mi się niesamowicie ta gierka. Dobra, bo już mi piszą, pewnie muszę wracać do roboty, bo mam klienta, kurczę, więc uciekam. Tak jak mówię, zostawcie komentarz, ewentualnie dajcie łapkę w górę i napiszcie, czy chcecie tej gry więcej, a ja postaram się wam ją dowieść. Unik, baby!